Witam serdecznie. Grupa eksploracyjna NS Kazan nagrywa taki materiał teraz, żeby dać wsparcie Marcinowi, który jest chory i stwierdzę tym, że bardzo mu pomogę, mam nadzieję, tym materiałem. Więc dla Ciebie, Marcin, trzymaj się, będzie dobrze, dasz radę, wyleczysz się. I tutaj ze mną jeszcze gościnnie jest tutaj łowca ruin Karol Jopert oraz Łukasz i ekipa z innych kanałów.
Kochani, jest prośba, bo u naszego kolegi z kanału Utracone Miejsca, u Marcina wykryto guz, który jest nieoperacyjny w Polsce. Dlatego musimy zebrać kwotę potrzebną na operację za granicą. Dlatego bardzo Was prosimy, jeżeli możecie jakkolwiek udostępnić ten film, czy jakkolwiek wesprzeć. W linku pod filmem będzie historia choroby, będzie podany link do zbiórki. Mam nadzieję, że tą walkę wygramy. Marcin, wspieramy Cię bardzo mocno. Jest z nami ekipa Młody na Urbexie, jest Łowca Ruin Karol Jopert, jest Piotr, jest Krakers i jest Piotr Jopert tak samo, który wcześniej razem z Karolem zaczynali tą pasję. Marcin, wspieramy Cię mocno, a nas, nasi widzowie, bardzo prosimy o to, jeżeli ktokolwiek z Was może, udostępnijcie ten film, żeby dotarł do jak największej liczby ludzi. I Marcinku, parę słów dla Ciebie, trzymaj się, wygramy tą walkę, jesteśmy z Tobą.
To jest tak, od serca, od nas wszystkich, dla Ciebie. Coś powiesz do tego?
Także to samo, udostępniajcie ten film, aby dotarł do jak największej ilości osób. W zasadzie to wszystko. Jesteśmy z Tobą, Marcin, i pomagamy.
Pomagamy, pomagamy.
Trzymaj się.